Dobra, pierwsze czyszczenie za nami. Trochę przyjrzało. Co może zdziałać śrubokręt płaski i odkurzacz? Tu trochę przeczyszczone. Papierkiem lekko tłoki wyczyszczone. Później wszystko trzeba pomyć, poczyścić jeszcze. Będzie cycuś, glancuś, nowka sztuka, nieśmigana. Dołu nie rozbieramy, zrzucę tylko miskę, żeby poczyścić smog. Umyć ją od środka. Ale to dopiero jak będzie silnik czysty, bo w silniku jeszcze jest olej, aby ten brud cały został w oleju i zleciał razem z olejem. Zobaczymy. Jedziemy. Ok. Trochę przemyte, trochę odświeżone. No wygląda to można by rzec, że trochę lepiej. Jeszcze pomyć cylindry, przyszlifować jeszcze raz. Przylgnie i można składać motor. Niech sobie schnie. Zobaczymy dalej, co z tego wyjdzie. Będzie żył. Dobra, 2.7 trochę poskładane, odświeżone, poczyszczone, rurki przemyte. Zaczynamy składać powoli rozrząd, pompa wody siedzi, jutro termostat, ta strona silnika. Zakładamy czapki i coś z tego będzie. Stukowce pozakładać, bo stare zdechły, niestety. Życie jak w Madrycie. I o. Dobra, silnik wyczyszczony, cylindry wyczyszczone. Składamy, odprężamy na loktajcika, co by boostu przyjęło i nie było problemów i święty spokój. Dobra, zaraz trzeba położyć czapkę i skręcamy dalej drugą stronę. Ok. Jedna głowica siedzi. Teraz ją trochę uzbroimy. Szklaneczki, mosteczki, wałeczki, duperele i bierzemy się za drugą. Ok. Ta strona zrobiona. Wałek zakładany, bez świec, czujnik założony z tyłu, rozrząd ustawiony, ale pewnie nie będzie widać jak. Poza tym jeszcze trzeba go nim pokręcić. Wszystko na znaczkach. Tu przód mamy zrobiony, tą stronę. Zostało nam założyć tu i będzie prawie że. Ok, druga strona złożona. Wałeczki są. Tu i tu, głowice z 2.4, wałeczki z 2.8. Można brać się za rozrząd. Zepniemy wszystko i będzie można pokręcić. Rozrządzik spięty, poobracane, kolizji nie ma, ustawię się na wałkach, na znakach, znaczy się wałki na znakach, sorry. Tu to samo.
Więc można składać to dalej, zamknąć górę i mieć to z głowy. Później odwrót i bierzemy się za tył silnika. Ok. Przód silnika mamy poskładane, pokrywy założone, czerwone szybsze, z 15 koni na pewno na sztukę, więc będzie mocne. Dobra, tutaj pozaślepiane. Trzeba założyć tył, odwrócić wszystko i złożyć tył, układ wodny, wężyczki, pierdoły i tym podobne rzeczy. Na razie, ho. Dobra. Ilość rurek, wszystkie zamontowane. Teraz kolektory. Tu wężyk trzeba zamówić do pompki. Kolektory turbiny i powoli kończymy. Kolektor ssący duperele. Do zobaczenia.